PKP Intercity to nie tylko linie magistralne i wielkie aglomeracje jak Warszawa, Kraków, Poznań, Wrocław czy Trójmiasto, ale również naszą misją jest obsługa tych mniejszych miejscowości i średnich, które są położone na lokalnych liniach i te miejscowości chcemy połączyć z dużymi aglomeracjami miejskimi. 3,5 miliona mieszkańców otrzyma możliwość lepszej siatki połączeń, a blisko pół miliona odzyska dostęp do kolei.
Kolej to całość, czyli kolej rozumiana jako infrastruktura to 20 tysięcy kilometrów linii kolejowych, które chcemy mieć za 10 lat. Dzisiaj mamy nieco ponad 19 tysięcy kilometrów linii i te linie chcemy wykorzystywać, patrząc na sieć, patrząc na rozkład jazdy, który jest bogaty w ofertę dla pasażerów, bogaty liczbą połączeń. I całościowe nasze podejście jest, żeby sieć służyła w ramach linii magistralnych, linii lokalnych, regionalnych. Na tym polega między innymi dzisiejszy pomysł, żeby te linie słabiej obsługiwane były dobrze obsługiwane i żeby nowe miasta, które do tej pory nie są obsługiwane w ruchu dalekobieżnym, czasem od wielu lat, jak Łomża od ponad 30 lat, jak Człuchów, jak Czaplinek, to są miejscowości, które bardzo, bardzo dawno nie widziały pociągów dalekobieżnych, żeby tam pojawiła się oferta służąca szybkiemu dojazdowi w pierwszej kolejności do stolic województw, a w dalszej kolejności do innych dużych miast, bo te trasy nowych pociągów hybrydowych to łącznie ponad 3000 kilometrów linii kolejowych, które będą obsługiwane przez tabor, który łączy cechy możliwości jeżdżenia na liniach zelektryfikowanych, tam gdzie jest elektryczność, gdzie elektryczność napędza pociągi, i na liniach spalinowych, gdzie będziemy używać silnika diesla.
PKP Intercity jeszcze w ubiegłym roku latem zamówiło pociągi hybrydowo-spalinowo-elektryczne, które mogą się poruszać zarówno po trasach zelektryfikowanych, jak i niezelektryfikowanych. Pierwszy pociąg na testach pojawi się już w kwietniu przyszłego roku. Takich składów jest zamówionych 35. Każdy pociąg będzie mógł zabrać na pokład 176 osób. To będą bardzo nowoczesne składy, przystosowane do przewozów osób niepełnosprawnych, do przewozów rowerów. Będą wyposażone wszystkie udogodnienia, których oczekują nasi pasażerowie.
Rok 25 w wykonaniu PKP Intercity będzie taką podróżą w przyszłość, ponieważ osiągniemy poziom przewozów, jaki był planowany jeszcze 2 lata temu przez poprzedni zarząd PKP Intercity. Osiągniemy poziom przewozów z 2030 roku. Chcemy, żeby rynek rozwijał się równomiernie, czyli To ta oferta Intercity będzie uzupełnieniem połączeń regionalnych, bo pociąg regionalny zatrzymuje się z reguły na każdym przystanku. My się będziemy zatrzymywać na wybranych większych przystankach, większych miejscowościach. I patrząc dzisiaj na to, jak wygląda rynek, my staramy się dbać o pasażera dalekobieżnego w pierwszej kolejności, a rynek przewozów lokalnych, regionalnych zostawiać przewoźnikom regionalnym.
W październiku na pasażerów PKP Intercity czeka wiele promocji. Już 18 października do Zakopanego pasażer Intercity będzie mógł pojechać za złotówkę, bo od 14 grudnia regularnie pociągami Pendolino będziemy mogli jeździć do Zakopanego. 14 października w Dzień Edukacji Narodowej uczniowie, studenci, nauczyciele jeżdżą pociągami Intercity za złotówkę. 20 października osoby, które ukończyły 60 lat, również jeżdżą za złotówkę. Zapraszamy do naszych pociągów.